A jaki jest obecny obraz Polaka w oczach Szwedów, Pana zdaniem?
Temat jest dość złożony. Wydaje mi się, że należy się przede wszystkim odwołać do tego, co widzimy w telewizji, w prasie. Wydaje mi się, że w odróżnieniu od lat minionych obraz Polaka jest znacznie lepszy. Wystarczy popatrzeć na to, w jaki sposób prasa, związki zawodowe, środowisko opiniotwórcze reagują na przypadki naruszania praw pracowniczych Polaków przyjeżdżających tutaj. Mamy przecież też swoje sztandarowe postacie. Może nie jest ich wiele, ale mamy. Mamy przykład naszej rodaczki, która weszła do parlamentu szwedzkiego po wielu latach. Więc wydaje mi się, że to są dobitne przykłady, gdzie Szwedzi postrzegają nas już nie jako tylko tanią siłę roboczą, ale jako partnerów, jako osoby, które przyjeżdżają tutaj, chcą urzeczywistnić swoje marzenia, przyjeżdżają po to, żeby też pomóc temu krajowi rozwijać się, tak jak my pomagamy Wielkiej Brytanii w tej chwili. Na pewno jest jeszcze wiele do zrobienia, zarówno pod względem w ogóle wizerunku polskiego, Polski w Szwecji, jak i w ogóle na świecie. Planowana jest strategia rządowa, wizerunkowa promocji Polski, więc wydaje mi się, że wszystkie pozytywne zdarzenia w Polsce będą dobrze wpływały na wizerunek Polaka w Szwecji.
Jest Pan konsulem generalnym, jednak istnieje również w Sztokholmie stanowisko wicekonsula. Czy mógłby Pan przybliżyć naszym czytelnikom różnicę w obowiązkach pomiędzy tymi dwoma stanowiskami?
To takie małe wyjaśnienie. Mamy stanowiska konsularne. One są dość specjalne, dlatego że są to tytuły jakby stworzone specjalnie dla służby konsularnej. Musimy oddzielić tytuły konsularne od tytułów dyplomatycznych. Tytuły dyplomatyczne są to tytuły, które są nadawane wszystkim pracownikom którzy mają stopień dyplomatyczny. Czyli można być w stopniu pierwszego sekretarza w Ministerstwie Spraw Zagranicznych i wyjechać na placówkę dyplomatyczną czy konsularną na stopień właśnie konsula. A z kolei mniejsze stanowisko typu trzeciego sekretarza wiąże się z pełnieniem funkcji wicekonsula. A z kolei konsul generalny to jest szef urzędu konsularnego. Czyli mamy do czynienia ze stopniami wicekonsul, konsul i konsul generalny. Czyli jeżeli mówimy wicekonsul, to nie znaczy zastępca konsula generalnego, tylko niższy szczebel konsularny. Jest jeszcze w praktyce konsularnej stopień attaché konsularnego, ale on jest dość rzadko stosowany. On praktycznie dotyczy bardzo dużych placówek konsularnych i praktycznie nie jest stosowany tutaj w naszym kraju. My mówimy o stanowisku wicekonsula, konsula i konsula generalnego jako kierownika urzędu.
A czy można wprowadzić jakiś wyraźny podział w obowiązkach pomiędzy konsulem a konsulem generalnym?
No tak, oczywiście. Jeżeli chodzi o konsuli, w zależności od placówki mamy do czynienia z jednym wiadomo, szefem placówki i kilkoma pracownikami konsularnymi w szczeblu konsula lub wicekonsula. Konsulowie czy wicekonsulowie zajmują się poszczególnymi dziedzinami życia konsularnego, czyli mówimy tu o paszportach, wizach, sprawach prawnych. Konsul generalny w zależności od tego, od obsady placówki, jaka jest w danym momencie, albo się zajmuje koordynacją całości, a przede wszystkim zajmuje się sprawami kontaktów zewnętrznych urzędu oraz kontaktów z Polonią. To są jakby takie prerogatywy szefa placówki. Choć w dużych konsulatach są też stanowiska do spraw polonijnych, tak jak w konsulacie generalnym w Londynie. Natomiast konsul generalny w Londynie ma naprawdę dużo różnych spraw na głowie, bez konieczności zajmowania się poszczególnymi działaniami. Ale jak jesteśmy już tutaj w konsulacie w Sztokholmie, to warto powiedzieć, że konsul generalny musi robić wszystko. To jest nie tylko tytuł, ale konkretna praca. Czasami bywa tak, że, a tak się zdarza akurat w tej chwili na początku 2008 roku, że konsul generalny musi być samodzielnie konsulem, wicekonsulem i konsulem i działać, dlatego że nie ma innych osób z różnych względów, i czy to chorobowych, czy to losowych, i dzięki pomocy pracowników innych, niedyplomatycznych, musi podołać zadaniu i pracy konsularnej samodzielnie.
Czy konsulat posiada jakieś konkretne dane dotyczące liczebności polskich obywateli w Szwecji?
Oczywiście opieramy się przede wszystkim na statystykach oficjalnych. Według statystyk oficjalnych ostatnio ogłoszonych, one są zawsze z pewnym opóźnieniem ogłaszane. Mamy dane za 2006 rok przez Centralne Biuro Statystyczne Szwedzkie. Mówi się o liczbie 60 tysięcy osób, które mają polskie korzenie. Polacy plus osoby polskiego pochodzenia. Te statystyki, one różnią się od pewnych szacunków, które my dokonujemy w oparciu o różne dane. Między innymi dane dotyczące migracji nowej, czy dane dotyczące napływu osób, które są tutaj, no już nie mówimy nielegalnie, ale czasowo powiedzmy. Więc generalnie powiedziałbym, że Polonia czy Polacy mieszkający w Szwecji to jest rząd wielkości około 80 tysięcy, choć co po niektórzy chcą, żeby było nas tutaj jak najwięcej, więc mówi się o liczbie 100 tysięcy nawet.
A jaki procent z tego przebywa w Sztokholmie?
Mówimy o dużym Sztokholmie i ta liczba jest około 25 tysięcy.
Czy to prawda, że w konsulacie można wyrabiać tylko paszporty? Co z dowodami osobistymi?
Tak, paszporty oczywiście można wnioskować o wydanie nowego paszportu. Jeżeli chodzi o dowód osobisty, jesteśmy urzędem, który robi wszystko to, co przepisy pozwalają. Akurat przepisy polskie ustawy o dowodach osobistych nie wskazały urzędu konsularnego jako urzędu, który mógłby pośredniczyć w tych sprawach. Sprawa jest banalnie prosta. Otóż dowody osobiste służą obywatelom polskim w Polsce. Są to dokumenty tożsamości, które tak naprawdę powinno się wyrabiać w Polsce i one służą w obrocie krajowym. Natomiast paszporty są to dokumenty podróży, które powinien obywatel polski mieszkający za granicą wyrabiać właśnie w urzędzie. To znaczy urząd pomaga w wyrabianiu tego dokumentu. To nie znaczy, że konsulat wystawia, bo już od dłuższego czasu paszporty dziesięcioletnie dla obywateli polskich wystawiane są w kraju ze względów bezpieczeństwa, a my tylko jesteśmy jakby pośrednikiem w tych sprawach.